To była chyba twoja ostatnia taka poważna podróż do Kolumbii Brytyjskiej, czyli jeżeli państwo, jeżeli widzicie mapę, mapę Kanady, to tak najbardziej na lewo, prawda?
Najbardziej na lewo, na wybrzeżu Pacyfiku, tak.
I, i pojechała tam, żeby szukać najrzadszych niedźwiedzi, niedźwiedzi na świecie. I to jest właśnie, jak pierwszy raz o tym przeczytałem, to mówię sobie, jakie to niedźwiedzie, co to baribale, jakieś koala, cholera wie, co tam, co tam może być, że to jest, że to jest najrzadsze. Żeby było trudniej, to nie wybrała, i to jest, będzie, i to będzie pierwsze pytanie, dlaczego nie wybrałaś sobie drogi łatwiejszej, to znaczy przecież na to samo wybrzeże można dotrzeć od strony lądu, gdzieś tam w okolicy Port Rupert chyba, prawda? I stamtąd można zacząć. Tymczasem wybrała się drogą morską, kajakiem morskim od drugiej strony, żeby utrudnić sobie życie, ale pewnie jakiś sens w tym był. W związku z tym opowiedz na początek, co to za niedźwiedzie i dlaczego trudniej zamiast łatwiej.
No tak, to jest w ogóle niesamowita historia z tymi niedźwiedziami, dlatego że to są niedźwiedzie, i teraz uwaga, ja wiem, jest trudno, jest rano na Woodstocku, ale skupcie się, bo to są niedźwiedzie czarne, które są białe, ale nie są ani polarne, ani nie są albinosami, tylko to jest taka rzeczywiście e, niesamowita anomalia, którą powoduje ten sam gen, który u Labradora powoduje kolor sierści, a u ludzi rudy kolor włosów, więc jeżeli są tutaj rudzielce, to macie coś wspólnego z najfajniejszymi niedźwiedziami na świecie. No i rzeczywiście one żyją tylko w jednym miejscu na świecie. One żyją właśnie w Kolumbii Brytyjskiej, jak Tomek powiedział, a jeżeli chcemy być bardzo szczegółowi, to żyją tylko na czterech wyspach. I tutaj dochodzimy do sedna, czyli do twojego drugiego pytania, bo to jest tak, że tam się nie dało trochę inaczej niż od strony wody morskiej. Port Rupert, o którym mówi Tomek, jest oczywiście miejscem, gdzie jest droga i gdzie można dotrzeć, natomiast te niedźwiedzie nie żyją przy miasteczku, one żyją dobrych kilkaset kilometrów dalej, na wyspach, do których nie ma żadnych dróg. To jest gigantyczny teren bez innej możliwości niż dostania się tam albo drogą powietrzną i wylądowania na Pacyfiku, albo właśnie drogą morską. W związku z tym ten kajak, którym ja przepłynęłam w zasadzie ponad pół tysiąca kilometrów, żeby się dostać um, właśnie do tych niedźwiedzi, tak naprawdę poza tym, że jest to niesamowita przygoda, był też no, po prostu niezbędny.
Tak na dobrą sprawę, lokalizując się w tym świecie, w tym miejscu i w tym czasie, można sobie zadać pytanie, dlaczego o tych niedźwiedziach do tej pory tak mało było słychać? Ja wcześniej o nich nie słyszałem. I drugie pytanie, dlaczego one jeszcze żyją? Też w tym, w, pod tym względem cholernym świecie, w którym, w którym jesteśmy.
Dlaczego mało słychać? Um, one pierwszy raz szerzej świat usłyszał o nich w latach dziewięćdziesiątych, kiedy B B C stworzyło materiał i wypuściło film na temat tych niedźwiedzi. Natomiast no, to jest drugi koniec świata, więc o ile jeszcze powiedzmy w Kanadzie ktoś tam o nich słyszał, no to tyle do Europy czy do Polski, no to oczywiście do, dociera z jakimś tam opóźnieniem. Więc to jest pierwsza część twojego pytania. A druga część twojego pytania, dlaczego one jeszcze żyją?
Dlatego, że te niedźwiedzie, jak sobie możecie wyobrazić, mam nadzieję, że zaraz będzie to widać na zdjęciach, to jest niedźwiedź biały, który jest w niesamowicie soczystym, pięknym, zielonym lesie. Bo to są północne lasy deszczowe. To są lasy deszczowe, um, które jakby lasy deszczowe, o właśnie, dziękuję. E, to nie jest tylko Amazonia, ale to są właśnie też lasy na Alasce, czy właśnie w północnej Kanadzie. E, I wasza głowa mówi wam, że jakby wow, coś tu się nie zgadza. Macie w cudzysłowie niedźwiedzia polarnego, który jest w dżungli, znowu w cudzysłowie, e, i jak to działa. No i oczywiście to nie działa tylko na mnie, jako na osobę, która jest, no wydaje mi się, bardzo wrażliwa na przyrodę, jej piękno i jej potrzeby, ale też działa na umysły w ogóle wszystkich ludzi, też działa na umysły rdzennych społeczności, które tam zawsze mieszkały. W związku z tym te niedźwiedzie zawsze miały taki status trochę półboski. One zawsze były chronione, zawsze oni, one występują w lokalnej kosmologii, występują w historiach o stworzeniu świata, występują w sztuce, występują w pieśniach, występują w, do dzisiaj w codziennych wierzeniach reinkarnacyjnych. W związku z tym no, one są po prostu tam zawsze bardzo ważne i na nie nigdy rytualnie nie można było polować, jeżeli mówimy o czasach dawniejszych, a i dzisiaj jest całkowity zakaz w tamtym miejscu na polowanie na te niedźwiedzie. Są kłusownicy, są myśliwi, którzy łamią ten zakaz, ale to są na szczęście jednostkowe przypadki. Więc odpowiadając na twoje pytanie, a w ogóle, bo to jest jeszcze bardzo ważne, bo zacząłeś od tego, że zacząłeś od tego, że dlaczego one jeszcze żyją. Ich szacuje się, że żyje tylko około setki. Niektórzy podają sto pięćdziesiąt, natomiast biolodzy bardziej szacują właśnie koło tylko stu tych zwierząt. To jest bardzo, bardzo niewiele. I jeżeli mówimy o tym, dlaczego one jeszcze żyją, to myślę, że to pytanie można odwrócić, czy one jeszcze będą żyły w przyszłości. Dlatego, że to, co najbardziej im teraz zagraża, to to jest po pierwsze kryzys klimatyczny, a po drugie to, że na przykład nie mają jedzenia, bo są masowo wyławiane, masowo umierają łososie, którymi te niedźwiedzie się żyją. I to jeżeli mówimy o ostatnich dziesięciu piętnastu latach, to to jest spadek, wiecie, pięćdziesiąt razy mniej. To tak jak tutaj na sali bym miała tylko pierwszy rząd was tutaj. To jest taki spadek w ostatniej dekadzie. W związku z tym te niedźwiedzie po prostu zaczynają nie mieć co jeść, zaczyna, muszą, muszą, są zmuszone do tego, żeby zmieniać miejsca, w których żyją, żeby zmieniać swoje, swój sposób y, życia, swój sposób miejsca, gdzie funkcjonują. Także to rzeczywiście, jeżeli coś ma na nie wpłynąć, to właśnie y, te wszystkie zjawiska, które się dzieją dzisiaj współcześnie.